Głośno się ostatnio zrobiło na temat wprowadzania kadencyjności burmistrzów, wójtów i prezydentów. To PiS proponuje takie rozwiązanie. PiS tłumaczy, że chce tym samym osiągnąć tą kadencyjnością taki cel, że samorząd będzie pod większą kontrolą. Sprzeciwy rozmaitych ugrupowań, no wystarczy powiedzieć, PSL uważa, posłowie tego klubu uważają, że nie jest to dobre rozwiązanie, bo jak tutaj sami przyznają, pierwszą kadencję taki wójt czy burmistrz będzie pracował, żeby został wybrany na drugą, bo tak przewiduje PiS. Natomiast w tej drugiej kadencji będzie już, mówiąc brzydko, kombinował o swoją przyszłość. Z kolei SLD wspomina, że takie projekty już w parlamencie się pojawiały i były dyskutowane nawet z grupą ekspercką. Natomiast wówczas uznano, że za mało jest w Polsce kandydatów do obsady stanowisk menadżerów w samorządach, by zbyt często tych prezydentów, wójtów czy burmistrzów zmieniać. Kadencyjność, 2 lata, dwie kadencje co najwyżej. Panowie, co to za pomysł?
Większość sejmowa może wszystko i tutaj, jeżeli znajdzie się taka większość w Sejmie, to takie rozwiązania zawsze można wprowadzić i jeżeli to nie spotka sprzeciwu organów nadzoru w postaci prezydenta, który nie zawetuje takiej ustawy, jak najbardziej takie rozwiązania mogą być brane pod uwagę.
Mhm.
Ale wydaje mi się, że to jest właśnie sposób na to, aby tych, którzy są skuteczni, ci, którzy mają akceptację mieszkańców i od wielu lat, ja mówię o doświadczeniach wielu samorządów, gdzie właśnie ludzie, którzy sprawują urzędy prezydentów, burmistrzów, wójtów, sprawnie działają przez wiele lat, potrafią się z mieszkańcami komunikować, rozwiązują ich problemy, aby ich zastąpić, no cóż, jeżeli proponuje to partia polityczna, więc prawdopodobnie jest propozycja, aby zastąpić ich innymi, a na ogół partyjnymi wyborami.
Mhm. Mhm.
Dlatego oczywiście tutaj nie ma zupełnie akceptacji, przynajmniej w moim postrzeganiu tej rzeczywistości. W drugą stronę powiedziałbym, dlaczego nie wprowadzić takiej kadencyjności bycia posłem.
Mhm.
Być może to też takie dobre rozwiązanie, jeżeli te argumenty, które padają przy argumentowaniu zmian kadencyjności, dwukadencyjności w samorządzie, to być może taką dwukadencyjność równie dobrze można by było wprowadzić w Sejmie, więc jeżeli to ma być we wszystkich naszych organach demokratycznych, to jak gdyby tak ad vocem tym propozycjom z naszej strony samorządów, bo i takie głosy słyszę, proszę bardzo, to wprowadźmy również, że można być posłem tylko dwie kadencje, w związku z tym rozwiążmy to kompleksowo.
Dwie kadencje.
Ale oczywiście ja takich rozwiązań nie pochwalam. W moim przekonaniu dobry parlamentarzysta, skuteczny, ten, który jest blisko ludzi, jest blisko ludzkich spraw, a z drugiej strony jest czynnym i aktywnym człowiekiem, ma jak najbardziej legitymację do tego, jeżeli jest jeszcze poparty to głosami wyborców do tego, żeby w tym Sejmie być nie tylko dwie kadencje.
Panie prezydencie, no kadencyjność.
Absolutnie zgadzam się z prezydentem Chrzanowskim. Przecież, proszę Państwa, my nie możemy odbierać prawa wyborcom. To jest jawne odebranie i wkroczenie w prawo wyborców.
To jest właśnie ten głos, który najczęściej jest podnoszony.
To jest przecież upartyjnienie pewnej formy samorządności. Tomaszów ma takiego pecha, że od 90 roku wybierano prezydentów co 4 lata i co 4 lata jest inny prezydent. A więc bardzo trudno jest mówić tutaj o kontynuacji pewnych zamierzeń, pewnych działań. Natomiast obserwuję to wokół naszego miasta, szczególnie u wójtów w gminach. Niektórzy są od 90 roku. To dzisiaj są najlepiej rozwijające się gminy na naszym obszarze, w naszym powiecie. W związku z tym tu nie ma żadnego argumentu. Natomiast porównywanie tego do sądów czy też do innych instytucji absolutnie zaprzecza idei samorządu.
No panie profesorze, bo tutaj to środowisko naukowe też jasno podnosi ten głos, że dlaczego mamy odbierać prawo wyborcom, ludziom, którzy chcą wybrać swoich.
To znaczy ja muszę powiedzieć, że być może to będzie najmniej ciekawy fragment tej naszej dyskusji, ponieważ tutaj panowie jako praktycy i ja jako teoretyk, jeżeli mam w takowej roli występować, pewnie się będziemy zgadzać ze sobą, jeśli chodzi o użyte argumenty. To znaczy zarzut, inaczej, argument, postulat kadencyjności ostatnio robi wielką furorę, bo pamiętajmy o tym, że mówimy tutaj nie tylko o postulacie kadencyjności, jeśli chodzi o urzędy w samorządzie i jeśli chodzi o funkcje państwowe, no ale pojawiają się również postulaty głoszone przez czołowe środowiska polityczne, między innymi Platformy Obywatelskiej czy Ruch Poparcia dla Janusza Palikota, kadencyjności nawet w obsadzaniu władz partyjnych, prawda? Więc że można być szefem partii tylko powiedzmy sobie dwie kadencje na przykład, tak?
Mhm. Tak.
Znaczy ja nie jestem entuzjastą ani jednego, ani drugiego rozwiązania, znaczy z dwóch powodów. Znaczy jeden można byłoby określić mianem powodu takiego doktrynalnego, a drugi to powód czysto pragmatyczny. Znaczy ten powód doktrynalny jest właśnie taki, o którym tutaj panowie wcześniej mówili, mianowicie no, traktuję to jako rodzaj ograniczenia możliwości swobodnej decyzji ze strony wyborców. No to oni w końcu decydują.
Czyli tych praw obywatelskich, które są jakby ideą samorządności.
Tak, dokładnie. Znaczy wyborcy decydują, mogą się mylić, to jest ich prawo, mogą podejmować decyzje, które z czasem się okażą słuszne, no ale to czas weryfikuje, prawda? Więc w związku z tym takie ograniczenie, wprowadzenie kadencyjności uzasadnione na przykład w przypadku, powiedzmy, stanowiska głowy państwa, tak, prezydenta. To jest zupełnie inna funkcja i zupełnie inne prerogatywy. No w tym przypadku wydaje się po pierwsze bezzasadne, po drugie nieco bym tak określił populistyczne, prawda?
Natomiast drugi powód jest jakby takim powodem czysto pragmatycznym i to jest też to, o czym wcześniej tutaj panowie jako praktycy mówili, tak? To znaczy jest wiele przykładów takich sytuacji, kiedy włodarze tak zwanych małych ojczyzn, o których mówimy, tak? Prezydenci, burmistrzowie, no po prostu sprawdzają się na swoich stanowiskach, znaczy znają tą lokalną społeczność, cieszą się również jej zaufaniem. No i w tym momencie taki zabieg, który właściwie uniemożliwia im kandydowanie na kolejne kadencje, jest właściwie takim zabiegiem sztucznym, prawda? To znaczy ja nie przychylałbym się tutaj w związku z tym do krytyki kadencyjności ze względu na rzekomy brak kadr menadżerskich, bo one by się pewnie znalazły. Natomiast no, nie mogę się również oprzeć takiemu wrażeniu, że często ta kadencyjność, niezależnie od niesłychanie szczytnych haseł, które towarzyszą temu postulatowi, no byłaby również czymś w rodzaju tworzenia takim kuchennym wejściem, można powiedzieć, po prostu możliwości obejmowania stanowisk dla tych, którzy na te stanowiska czekają. Być może niekoniecznie by się na nich musieli dobrze, dobrze sprawdzić.